Jeszcze na wstępie tego filmu chciałem zaznaczyć, że szacun dla wszystkich, którzy się pokazali na tym filmie. Zostawcie suba, lajka dla nich. No i co, jeśli chcecie być w takiej miłej atmosferze, to zapraszam do rekrutacji. Link do Discorda znajdziecie w opisie. No i co, ja więcej nie przedłużam. Zapraszam na seans. Dzień dobry, dzień dobry, droga klaso.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ale fajna klasa.
No siema.
O, witam cię, młody fighter. Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Fiucie.
Aha. Dobrze, to pogadamy sobie potem. Dobrze. <clears throat> Może zaczniemy od sprawdzenia obecności. Zobaczymy, kto wrócił po przerwie. Ten Wojko Jakub.
Jestem.
Ty, Wojko, czy ty palisz?
Nie, ja mam tego, kaszel.
Aha.
Gardło takie czerwone mam.
Rozumiem. Dobrze, rozumiem. No, jest zimno, mogło się tak zdarzyć, rozumiem. Dobrze. Mały fighter. Mały fighter? Jest w klasie?
Obecny, obecny.
O, cześć. Miło cię widzieć. Dobrze. Dalej. Kto tu mamy jeszcze? Zeknekmir. Jest tu? Nie.
Nie ma, nie ma, proszę pana, nie ma go.
Nie ma. Dobrze. Polizałem.
Jestem.
Ale forma polizałem. Jak to zrobiłeś?
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pana.
No chyba wezmę od pana dietę. Dobrze.
Przydałoby się.
Aha. No, tym bardziej porozmawiamy. Proszę się obaj nie bić. Proszę się nie bić. Kto tu jeszcze ma? Mamy tu Mieszek?
Nie ma.
Nie ma. Dobrze. Pimok jest.
Nie ma go.
Zabił się.
Jak to nie ma?
Zabił się. Widzi pan, nie ma go.
Słyszeliście to?
Co to było?
Hmm?
A, to nowy ochroniarz szkoły. Ogólnie...
To pedał.
Nie, to nowy ochroniarz, on tutaj wam daje bezpieczeństwo w szkole, ponieważ jest nowa klasa Nemo i TSMB i ogólnie, żebyście się czuli bezpiecznie, to zatrudniliśmy ochroniarza. Dobrze.
Ale proszę pana, ja bym ich najebał bez problemu.
Ale jak ty się odzywasz?
Najebałbym.
Uwaga, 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 uwaga dla niego.
Oj, oj, oj. Dobra, jeszcze ostatnia osoba.
Cicho 60 najebana.
O, oj, oj, oj. Eronix, jesteś?
A.
Eee! Eee! Oszust, bijemy go!
Dobra, dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Proszę się opanować do ławki. Dobrze, młody fighter, bo widzę, że jesteś bardzo tutaj rozgadany. Widzę, że masz tutaj formę też, jak polizałem. Proszę na środek.
Nie. Albo co? Nie, nie możesz. Prawa ucznia, prawa Marcina.
A inaczej sobie pogadamy tutaj. Zaraz dostaniesz jedynkę za aktywność.
Dobrze, przepraszam, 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 przepraszam.
No, pod tablicę. I no to co, może zaczniemy od pytania. No to co, wzór na deltę proszę mi podać.
Chyba. Czekaj, muszę proszę pana, muszę sobie przypomnieć. Okej, już umiem, już umiem, już umiem, już umiem.
No szybciej, szybciej.
Zamknij ryj.
Szybciej. Wzór na deltę.
DRUK plus A do kwadratu plus Wolf równa się DRUK dominuje Nemo.
Dobrze.
Lepiej niż Wolf.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Oklaski proszę.
Brawo.
Brawo, uuu. Bardzo ładnie. Dobrze.
Co to tak śmierdzi? Proszę pana.
A nie wiem. Może coś wycieka z dachu. Nie wiem.
Proszę pana, co to śmierdzi?
Nie wiem, może potem śmierdzi.
Potem śmierdzi.
Proszę pana,
Kto się mył? Kto się nie mył?
Trzeba wywietrzyć klasę.
ochroniarz, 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 muszę ci coś
O tu śmierdzi.
Wywietrzymy.
powiedzieć.
O tutaj śmierdzi.
Ochroniarz, chodź tu, muszę ci coś tu powiedzieć.
Wywietrzymy klasę.
Bo ogólnie to pan się zestrał. Znaczy, nauczyciel się zestrał. I tak jebie tym
Że co ty powiedziałeś? Młody fighter. Nie, nie, nie.
Ochroń mnie, ochroń mnie!
Nie, nie, proszę tu ze mną. Idziemy do dyrektora.
Proszę do ławki, do ławki.
Proszę do dyrektora.
Do ławki.
Proszę do dyrektora.
Nie.
Dobrze, idziemy tutaj. Proszę.
Umyj się.
Młody fighter.
Tak ja.
Proszę się zachowywać, ponieważ twoje zachowanie jest karygodne.
Dziękuję za wodę.
Rozumiesz?
Weź kurwa, zrób mi loda szybko jak Niki Lauda.
Rozumiesz?
Dupę wsadzam do Wolfa.
Grozi się wywalenie ze szkoły DRUK. Rozumiesz?
Nie, a ja nie, nie, nie chcę.
Klasy. I zostaniesz przeniesiony
Nauczyciel poszedł.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
do Nemo. Czy chcesz iść do Nemo?
Nie, proszę, nie, nie, to kutwy.
No właśnie, no właśnie. Dlatego proszę się uspokoić.
Przepraszam.
Dobrze, idziemy.
Przepraszam, przepraszam.
A co to za... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Oni podsłuchiwali.
Nie, nie, nie. Co tu się dzieje? Czego tu są dwie osoby? Co się stało?
Uciekli.
Uciekli.